Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś poseł Krzysztof Lipiec, prezes Świętokrzyskich Struktur Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Jakie pana zdaniem będą efekty wizyty Joe Bidena w Polsce, w Europie? Czy przyniosą pokój, czy dalszą eskalację konfliktu z Rosją?
Z całą pewnością wizyta prezydenta Stanów Zjednoczonych w Europie, w tym przede wszystkim w Polsce, była ukierunkowana właśnie na to, aby tworzyć jak najbardziej przyjazne warunki ku temu, aby nastąpiło jak najszybsze zakończenie wojny i żeby to było zwycięstwo po stronie Ukrainy. To ważna wizyta, ważne spotkanie na szczycie państw Paktu Północnoatlantyckiego, no, z dobrymi efektami, chociaż pewnie są tacy, co czują niedosyt w tym wszystkim, ale mam takie przekonanie, że to przecież nie na tym koniec. Ważne jest to, że przede wszystkim z tego szczytu państwa, strony Paktu Północnoatlantyckiego wyszły wzmocnione, jest pełna solidarność wszystkich członków NATO i to jest bardzo ważne, bo tego najbardziej jednak Putin się obawia. No, zapowiedź kolejnych sankcji, które już coraz mocniej są wdrażane, no, co ma doprowadzić do pełnej izolacji gospodarczej, tak jak mówił prezydent Joe Biden w Polsce na spotkaniu na Zamku Królewskim, mówił, że zostało zaatakowane serce gospodarcze Rosji, co z pewnością wpłynie na to, że przywódcy radzieccy, rosyjscy będą musieli podjąć stosowną refleksję, jak dalej działać, aby z tego konfliktu można było wyjść jak najbardziej bez zdecydowanie największych strat. I to jest największy problem dla Federacji Rosyjskiej. No, oczywiście pełna solidarność z narodem ukraińskim, co zostało potwierdzone przez prezydenta Stanów Zjednoczonych. To ważny, nie tylko taki spektakularne działanie, ale to jest również zapowiedź tego, że będą zwiększone dostawy broni dla armii ukraińskiej i mam takie przekonanie, że ta wizyta również była ważna dla Polaków, albowiem przesłanie, które było skierowane od przywódcy największego mocarstwa z dziękczynieniem za tę solidarną postawę wobec uchodźców ukraińskich, to niezwykle ważna rzecz i uchodzimy w oczach świata, w oczach ważnych przywódców różnych państw jako to społeczeństwo, polskie społeczeństwo, które rzeczywiście w sytuacjach trudnych, kryzysowych potrafi stanąć na wysokości zadania.
Czy zatem możemy powiedzieć, że ta wizyta zwiększy bądź już zwiększyła prestiż Polski na arenie międzynarodowej?
No, ta wizyta doszła na skutek tego właśnie, że Polska już wcześniej zapracowała na ten bardzo wysoki prestiż. Ofensywa dyplomatyczna pana premiera Mateusza Morawieckiego, prezydenta Rzeczypospolitej, no to bardzo ważne działania, które właśnie spowodowały to, że prezydent Stanów Zjednoczonych przyjechał, można powiedzieć, tuż nad granicę, za którą toczy się wojna, ominął inne stolice, wydawałoby się najważniejszych państw w Unii Europejskiej, a przyjechał do Polski, do Warszawy i stąd wygłosił tak naprawdę przesłanie do całego świata, bo tam padły słowa do Rosjan, do agresorów, do narodu ukraińskiego, do Polaków właśnie to, o czym mówiliśmy już dzisiaj z dziękczynieniem, ale również do przywódców państw Unii Europejskiej, szczególnie tej starej Unii Europejskiej, bo tam są dzisiaj największe problemy, jeśli chodzi o sankcje gospodarcze dla Federacji Rosyjskiej i mam takie przekonanie, że nastąpi tutaj znaczący przełom w tym, aby rzeczywiście wypełnić rolę tych, którzy mocno wpłyną na to, aby gospodarka rosyjska popadła w jak największe tarapaty, bo w końcu Federacja Rosyjska jest agresorem. To oni napadli na Ukrainę.
A czy w tym przesłaniu Joe Bidena do Polaków nie możemy się czuć delikatnie rozczarowani? Nie padły m.in. deklaracje odnośnie stałych baz wojskowych Stanów Zjednoczonych Ameryki w Polsce.
Ja myślę, że zwiększenie kontyngentu wojskowego żołnierzy Stanów Zjednoczonych, jak i innych państw to bardzo, bardzo ważna rzecz. Ja myślę, że też nie wszystko naraz, tak? I sądzę, że ta zapowiedź co do stosowania artykułu 5 Traktatu Waszyngtońskiego jest bardzo ważną deklaracją. To wzmacnia poczucie naszego bezpieczeństwa. Mam takie przekonanie również, że co do wzmocnienia baz wojskowych będzie też sytuacja, w której wyjdziemy, że tak powiem, tutaj zwycięsko.
A czy pana zdaniem misja pokojowa, jaką zaproponował kiedyś Jarosław Kaczyński na Ukrainie, będzie jeszcze rozpatrywana, brana pod uwagę, czy ten temat już, mówiąc kolokwialnie, umarł?
Zależy od rozwoju sytuacji. Na pewno na rozmowach brukselskich ten temat stawał. To dopiero początek gdzie trzeba zmierzać do konsensusu politycznego w tym, aby rzeczywiście taka sytuacja mogła mieć miejsce. To zależy też od rozwoju sytuacji, jaka będzie miała miejsce na froncie rosyjsko-ukraińskim. W każdym bądź razie ta zapowiedź jeszcze przed szczytem brukselskim prezydenta Stanów Zjednoczonych, że ta propozycja będzie traktowana bardzo poważnie i że będzie rozważana, jest nadal aktualna. I to też nie jest tak, że wszystkie sprawy są dogadywane na szczytach w świetle kamer, tak? Jest wiele rozmów, które dzieją się poza salonami brukselskimi, w tym salonami natowskimi. I mam takie przekonanie, że o tym była rozmowa pomiędzy prezydentem Andrzejem Dudą, prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, a prezydentem Stanów Zjednoczonych. No to są rozmowy niejawne. Pan prezydent Andrzej Duda zwołał na dzisiaj Radę Bezpieczeństwa Narodowego, gdzie o tych wizytach i całej ofensywie dyplomatycznej ze strony Polski będą trwały rozmowy i z pewnością myślę, że to, na ile będzie możliwe, prezydent Rzeczypospolitej udzieli też takiego rąbka tego, co jest owiane dzisiaj klauzulą poufności.
A z jakim przesłaniem wybiera się delegacja polskiego parlamentu na Ukrainę? Wiemy, że ta wizyta odbędzie się w środę. Pan także w tej delegacji będzie.
Tak, to będzie misja humanitarna, przede wszystkim medykamenty. Wraz z panem marszałkiem Ryszardem Terleckim wybieramy się do Łucka. Na zaproszenie, na prośbę w zasadzie gubernatora tegoż obwodu, jak i biskupa łódzkiego, bo jest tam potrzeba, aby właśnie dostarczyć medykamenty i jeśli chodzi o to wypełnienie, zaopatrzenie, jest sprawa już dogadana i w środę rzeczywiście w gronie 4 parlamentarzystów wybieramy się z taką misją humanitarną do Łucka.
To już tak na zakończenie dziś kolejna tura rozmów ukraińsko-rosyjskich. Tym razem miejsce spotkania to Turcja. Czy pana zdaniem jest szansa na jakikolwiek kompromis?
No, sądzę, że tak. Zawsze, zawsze, zawsze trzeba rozmawiać. To w polityce, w dyplomacji jest rzecz niezmiernie ważna. Ja zawsze jestem zwolennikiem tego, żeby nie przesądzać przed czasem. Dajmy ku temu, że tak powiem, dobry klimat i zawsze jest też tak, że po owocach ich poznacie. Mam takie przekonanie, że to rzeczywiście będą dobre rozmowy.
Dziękuję za rozmowę. Przypomnę, poseł Krzysztof Lipiec, prezes Świętokrzyskiego Prawa i Sprawiedliwości, był dziś gościem porannej rozmowy dnia w Radiu Kielce.
Dziękuję bardzo.